Siemanko, witam was serdecznie w lusterku takiego, takiego obiektu jeszcze nie mieliśmy Ale w każdym razie obiecywaliśmy sobie day fight No i nadchodzi 19 wrzesień, czyli wielki dzień Wielki dzień dla, dla naszego teamu Tomasa Rara jako trener, jako, który odpowiada za przygotowania Wojownika siedzącego po mojej prawicy Jak Kamil, samą poczucie Kurwa Macie <laughs> Jedziemy No właśnie, no co ma będę więcej mówił, nie? To chyba wszystko wszystko za siebie mówi Słuchajcie, akurat dzień walki jest naprawdę taki mega mega nerwowy, newralgiczny Także ja tutaj wiecie, bez, bez kija nie podchodź, jak to się mówi Więc ja też się do Kamila, przejechaliśmy, no dobra Aha nie, bo to już jest nie ta nawigacja W każdym razie, jak to się mówi, bez kija nie podchodź Ale, ale co, ja po prostu wiem jak to, jak to wygląda w głowie Także gdzieś po prostu staramy się o walce dużo nie mówić, o niej nie myśleć Ale co tu dużo Kamil mówić, to chyba i tak samo Sama do głowy przychodzi, nie? Jasne, że tak. Kurwa Tomek, wie, znasz ten temat od potrzewki, no to ci będę tłumaczył. No, myślę, że e, jesteś osobą, która mnie kurwa rozumie najbardziej w tej kwestii. Moja kobieta się tego cały czas uczy, cały czas się tego uczy, ale jest na dobrej drodze. E, no kurwa kotuje się w głowie, wiadomo. Ale wiesz, kurwa, staram się po prostu o tym nie myśleć i zachować zimną krew Albo, jeszcze, albo jeszcze, inaczej, ja też zawsze powtarzam o tym, żeby to był już taki, to jest ważny dzień i trzeba się do niego też mieć przygotować I żeby się nakręcić pozytywnie, żeby, żeby nie myśleć o czarnych scenariuszach, że nawet jeśli już w ogóle ciężko jest wyplewić samą walkę z głowy To co, no pamiętaj, bo zresztą dużo o tym też rozmawialiśmy, żeby, żeby bardzo mocno gdzieś tutaj tchnąć wiarę w siebie, żeby sobie za każdym razem prowadzić taki monolog wewnętrzny w głowie i sobie powtarzać naprawdę, że, że się do przejścia, że masz formę, bo akurat ją masz, tak? Że naprawdę nie myślimy o tych słabych punktach, bo dzisiaj one się nie pojawią. Pamiętaj o tym, że wszystkie czarne scenariusze one i tak się na 99% nie pojawią. Więc naprawdę chcę, żebyś się nastawił pozytywnie, żeby było dużo wiary w siebie. Że pamiętaj, to są te moje hasła, które powtarzam na treningach w ciężkich momentach w przygotowań. Że nie walczymy o przetrwanie, że do samego końca będziemy walczyć o, o zwycięstwo. Jakkolwiek by to nie wyglądało w ringu, jakichkolwiek byśmy tam problemów nie mieli, to cel jest jeden. Jest zwyciężyć i, i wiemy po co tam jedziemy. Co tu dużo mówić po prostu... No właśnie kurwa powiem Ciomek, ci, że ty mi otworzyłeś właśnie to okienko w głowie, bo widzisz kurwa nie ma co podchodzić, wiesz też na jakimś kurwa nie wiadomo jakim ludzie, tak jak mówisz, a dobra wiesz co, kurwa idę, bije się, po prostu po prostu się bije i nie będzie o wyniku. O kurwa, że jazmy, nie mogę to w ogóle nigdy, ciężko, mi, ciężko mi przez gardło przeszło by nie myśl, nie nie, myśl, no. nie myśl w walce, no to... To jakoś byłoby to naprawdę mało spójne z tym, co bardzo często chcę przekazać. Na początku wiesz, jak są te pierwsze walki, to, to są takie kurwa obce emocje dla ciebie. To sobie myślisz, ja pierdolę, może się nadaje, ja się boję to, tamto. Oczywiście, że się to boisz. Jest to jest normalne, jest naturalne. Tak nadalne. samo jak się kurwa cieszysz, tak samo kurwa się boisz. Jasne, że tak. To jest po prostu, trzeba mieć, mieć umiejętność kurwa radzenia sobie po prostu ze strachem, no nie? Do mnie nieraz, Właśnie jest. do mnie nieraz ludzie mówią, że A, to, my, to ma zajbiście, bo ty się w ogóle przed walką nie denerwujesz, nie stresujesz. Ja inaczej, ja właściwie przyzwyczaję się do tego, że ma być stres Przez to, że się stresuje, i się denerwuje. To wiem, że wszystko jest na miejscu To wiem, że wszystko idzie swoim torem i, I jedna moja przewaga to jest to, że ja po prostu ten stres staram się opanować Nie próbuję go odsunąć, bo on jest potrzebny To masz wiedzieć, że to jest ten ta chwila i nie ma momentu na takie książkowe błędy Które sobie jeszcze czasem na koleżeńskim sparingu możemy popełniać A tu jest ten moment, że nie ma, nie ma, nie ma momentu na gafę Otóż to szybciej Jaha! nie wiem gdzie my jesteśmy, bo na jakiejś innej planecie wylądowaliśmy. Ej, ale powiem tak: Bunkrów nie ma, ale też że zajebiście. <laughs> tak. Święta do zdobycia na dzisiaj. Ale jest pięknie нас и Zatuczy koło! Witamy Was na trzeciej edycji.

Próbowało no się chociaż kura, nie? poklepaliśmy, tak dziomuś? Kurwa pięknie! Uch, jedziem kurwa! Dobrze. Widzieliś jakieś walki oglądałeś coś, czy siedzisz tu cały czas? Siedzę ziomusz, Dobrze, no Siedzę tak jak mówiłeś, wiesz o co chodzi. Jestem spokojny, ale czuję, kurwa, adrenalinę w płucach. Będę chciał, żebyś zaczął agresywnie, okay. ale, jest, ale strzelam też w ciemno, że on też się zerwie, Okej. Okay. on się rzuci. Dla niego jedna, jedna szansa to, się zerwie na samym początku i pamiętaj, co mamy robić. Walimy w tempo, wiesz, może tylko kroczek do tyłu i z bomba, albo od razu się z nim bijesz od razu, tak. dobra? Tak. Jesteś silniejszy fizycznie, masz go przełamać. I tyle, dobra? Na samym początku musimy ustalić pewne reguły gry, kurwa, kto tu rządzi, kto wygrywa, kto po co przyszedł, dobra? Żeby mi się nie dali stłąsić, żeby on sobie nie nanożyć swojego stylu. Jak on się zerwie, to od razu wiemy co robić. Nam Mamy parę akcji, akcja w tempować albo kolanem, albo prawym podróżkiem. I w Tak, i dokładasz, jak obniesz szybko... Wiemy, że mamy samostójkę, stójkę, tam się nie może nic więcej wydarzyć. No i kurwa pamięć tak, on nas nie może niczym zaskoczyć. Niczym. On nie może nas niczym zaskoczyć niczym. Ani ni No nie ma opcji. Nie ma opcji. Walimy go w dystansie długim, bo jest jakiś wyższy, może przy zasięg, podejdzie blisko, jesteś silniejszy, tam też pracujemy. Na wszystko mam rozwiązania, nie może nas nicmy zaskoczyć. Nie ma partyu, przewracamy się, wstajemy dalej, albo kurwa tego wstaje, że on źle. Dobra. Przelam stary coś? Dawaj, no fajne, broda nitko, cały czas. Dobra, to będzie mega istotne. Mega istotna. Dobra, wstań sobie, Be, Bez sobie Bez jakichś hardcore, lepiej. lepiej dobra? No, o właśnie pięknie Bo Zajęliście wtedy. Mało kopią, bo nie umiem kopać, a ty kopiesz. Mamy mocno. kopać. Ma, to mocno. To tak jest. Spokojnie. Lewy prosty, prawy ląd, dobra? Hop, hop. Tak, bardzo dobrze. Czyli kopiesz, lądujesz, dobra? Hop, hop. O właśnie, mniej techniczny, czyli nie końca tak tego, tylko takie lewe dobra? Sama noga, Fajne. hop. A, wiesz, o to mi chodzi. To co chcę zobaczyć, jak się zerwie, a wierzmy pod uwagę, że się zerwie. Pamiętaj. Wchodzimy w dystans, gdzie isszy. Mamy na decyzję. Albo twoja decyzja i atak. Prosty atak. Lewy, lewy, prawy, idziemy za nim. Nawet jak się cofnie, to nie jest to stracona akcja. To jest zdobyte pole. Później mamy kolejny plan. Kurwa praca na noga, zachodzenie i mu zaczyna się palić grom pod nogami. Dobra? Nie staj się, bo mi kurwa połami żebra, a masz sobie zostawić siłę na łamanie żeber jemu. Prawe kolanko w tempo, dobra? Krawię go technicznie. O, bum, tak jest. Trzymaj ręce wysoko bruda, kurwa, cały czas nisko. O, o właśnie! Masz zdrowie. Jest kurwa, moc, wszystko, jest wszystko. Z tym, kurwa, jest strategia. Są wszystkie są rozwiązania na każdą sytuację. Trzeba inicjować atak, wiem jakie, dobra? Mamy parę, parę wersji. Jedziemy po prostu akcjach, tak. Pamiętaj walić kolano, pamiętaj walić pogródek, pamiętaj ewentualnie do tego midna, pamiętaj tego kopać. Pamiętaj tego kurwa skopać. Lowy, dużo lowów, dużo low, dużo lowów. Bo to będzie platforma do tego, żeby później zrobić coś innego, dobra? Zacznijmy od tylko low. Dobrze, zajmij. Bartek za już do końca. To jego atak to ma mi do tego, taku, przymij od razu, dobra? Żeby nie było czegoś takiego jak głęboka tenesywa, bo naszą obroną jest co? kurwa tak. atak, oczywiście, że tak, dobra? Przyjmij mojego sierpa, oddaj lewego sierpa. Bum, bum, tak, bardzo dobrze Kamil, waga? Ej, ej, dołóż już proste, waga? Bam, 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 bardzo dobrze. Jedziemy pięć, o bam, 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 tam, tak, wiesz, Skoncentrowany widzę, nie? Tak, jasne, że tak. Skupione, spokojny mimo wszystko. Tak. Proste akcje. Ty chcesz, chcesz mocniej przepalić, nie? No jest, dobrze. jest dobrze. pamiętam, że wiesz, ja... no. to są sprawy indywidualne. No. Masz zdrowie, nawet jak będzie dwa w masz zdrowie. Ja z czuję motarczy, że jest okej. Okay. Właśnie o to chodzi. jakby nie był przepalony, to bym był, a, wiesz, Tak, wiesz. No no ja widzę, ja, ja, ja też z ja też tą no. i ja, ja czuję, że, że, że gra. No, jest okej, okay, nie? No. Tak jak ja zawsze powtarzam, że wychodząc do walki mamy 9-15 minut aktywnej pracy że nie ma czegoś takiego, że mi nie chodzili, dobra? tu będzie trochę inaczej tu nie każę ci cały czas kakać ale pamiętaj o tych rzeczach, które, które jemu utrudnia walka, to tobie pomogą głowa, równy punkt, będzie trudno do trafienia. więc cały czas spokojnie ale praca, żebyś po prostu tą... zobaczył jak się będzie zachowywał i proszę cię bądź bardzo wyczulony na mój głos, dobra? bo ja bardzo szybko go rozszyfruję rozpracuję będę wiedział na co stawia czego szuka która z naszej strategii będzie najbardziej prawdopodobna. A teraz czas na kolejny superfajn, który zaprosimy. Zawodnik trenujący pod bokiem legendy K1 Tomasza Sarany i legendę Mirka Łukinskiego ma w swojej kończy ustępów w organizacjach KFO i doświadczenia. we're going to win To mi kolana wstępu. Kolana wstępu. Ale cały czas stracił Prawy wprost. Chodził, chodził, tak. Chodził, tak. chodził, tak. Już sobie luzowany, mnęcił, że sobie luzowałem. Jak w pewnym momencie już opuszczamy ręce był i błąd prawy bezpośredni, to już mówię, o już wrócił, jest, a. jest dobrze. Bo wiadomo, że na początku nawet ja byłem spięty, więc ty też musiałeś być spięty. Piotrku, tak, już gole, a ja apry, pochodzę, już widzę opuszczone łapy. Ja wychodzę już, że tylko no. tak pojedzie. pójdę. No. Nie no. zawiodę tego gościa. Nie zawiodę tego gościa. Kurde macie, Straciłem głos. Mamy to, mamy Mamy to, mamy to. Dzięki pana że przyjechaliście. Co, do... co mogę powiedzieć oprócz dwóch słów mission complete Mission complete, mission complete tak? panowie jedziemy dalej <laughs> <laughs> mamy to Na podsumowania Wiadomo że sobie już na spokojnie jak trochę emocje padną to po razziemy tą walkę bo wiadomo że są rzeczy do poprawy ale co tu? Wygranych się nie sądzi ta? Wygranych się nie sądzi A, Jedziemy dalej, Sarara Tit <laughs>